Przedszkole Miejskie w Korszach od 1 listopada ma nowego dyrektora. Dotychczasową dyrektor Alinę Janiszewską zastąpiła Ewa Kijanka, która objęła stanowisko poprzez powierzenie. Nowa dyrektor to nauczycielka, która przeszło 20 lat pracowała w tej placówce jako nauczycielka dyplomowana.
Ja mam doświadczenie w pracy z dziećmi i czuję się tam świetnie. Po 20 latach przejście na drugą stronę jest pewnym... Niesie ze sobą niespodzianki.
A nie boi się Pani takiego wyzwania?
W swoim życiu trzeba podejmować wyzwania. Osiągnęłam już bardzo dużo, jestem nauczycielem dyplomowanym i to jest jakby kontynuacja.
Do czerwca Ewa Kijanka opierać się będzie na planie rozwoju realizowanym przez poprzedniczkę. Natomiast własną wizję funkcjonowania placówki nowa dyrektor przedstawi na konkursie, który zostanie ogłoszony prawdopodobnie w czerwcu przyszłego roku.
Nasze przedszkole funkcjonuje nie tylko w obrębie swojej placówki, ale też staramy się wychodzić w środowisko i wszystkie rzeczy, które robimy, zamieszczamy też na swojej stronie internetowej, a także na stronie urzędu i w gazetach, więc można było też o tym przeczytać. Staramy się, żeby społeczeństwo wiedziało, że nasze przedszkole funkcjonuje bardzo szeroko. Nie zamykamy się.
Oprócz oferty programowej oraz ramowego rozkładu zajęć, dzieci uczestniczą w bezpłatnych zajęciach dodatkowych, takich jak koło teatralne, plastyczne i taneczne. Jest także sekcja sportowa. Problem jest z językiem angielskim, który do tej pory był realizowany. Jednak ze względu na nowe rozporządzenie ministra edukacji narodowej lekcje nie mogą być opłacane przez rodziców, tylko przez organ prowadzący placówkę.
I jesteśmy na końcowym etapie dogadywania się. Będzie najprawdopodobniej za chwilkę.
Przedszkole Miejskie w Korszach liczy 8 oddziałów, w tym filię, która znajduje się w budynku Ochotniczej Straży Pożarnej w Korszach. Placówka zatrudnia 12 nauczycieli, którzy mają pod swoją opieką około 200 przedszkolaków.